Rzuty do darterskiej tarczy w wykonaniu snookerzystów mogliśmy doglądać całkiem niedawno na Paddy Power Perfect Challenge, gdzie próbowano sprawdzić, co jest trudniejsze: dołek w jednym uderzeniu, dziewiąta lotka czy sto czterdzieści siedem punktów i na końcu właśnie snookerzyści oddali parę rzutów do darterskiej tarczy, a teraz na kanale Eurosport Snooker mogliśmy popatrzeć, jak największe gwiazdy tego sportu podchodzą do Nine Darts Challenge. Na tym filmie mogliśmy oglądać takie podejście jak dziewięćdziesiąt osiem punktów w wykonaniu Ronniego O'Sullivana, czyli grającej wciąż legendy tego sportu, sto punktów w wykonaniu Marka Selby'ego i uwaga, aż sto dwadzieścia pięć punktów w wykonaniu Marka Allena. Widzieliśmy też Shauna Murphy'ego, który oddał parę lepszych i parę gorszych rzutów do tarczy. Shaun Murphy chwali się, że jako jedyny sprostał wszystkim tym wyzwaniom, które były w Paddy Power Perfect Challenge, czyli dołek w jednym uderzeniu, dziewiąta lotka, w co wiele osób powątpiewa, biorąc pod uwagę to właśnie, jak się pokazał na końcu tej rozgrywki, jak rzucał do tarczy, i sto czterdzieści siedem punktów, które właśnie na tym challenge'u mu się udało zrobić. Zwycięzcą Nine Darts Challenge organizowanego przez Eurosport został Ronnie O'Sullivan i zdobył dwieście pięć punktów w dziewięciu lotkach i wiele osób w komentarzach pisało, że dawno nie widziało tak szczęśliwego Ronniego, czyli rakiety, po jakiejkolwiek wygranej.